Co dalej z dziećmi Barbary Sienkiewicz? Wystąpiły komplikacje, nieoczekiwana decyzja sądu. Barbara Sienkiewicz, znana polska aktorka, która zyskała popularność jako najstarsza matka w Polsce, zmarła nagle w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozostawiając po sobie dwoje dzieci, bliźniaki Anię i Piotrusia, którzy w chwili jej śmierci mieli zaledwie dziesięć lat. Śmierć aktorki zaskoczyła wszystkich, a jej dzieci zostały bez najbliższej rodziny i stabilnych środków do życia. Obecnie los Ani i Piotrka zależy od decyzji sądu, która jednak, jak dotąd, została nieoczekiwanie odłożona. Najstarsza matka w Polsce i jej nietypowa historia. Barbara Sienkiewicz znalazła się w centrum medialnej uwagi w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat urodziła bliźnięta. Jej późne macierzyństwo było szeroko komentowane i budziło wiele kontrowersji. Aktorka nigdy nie ujawniła tożsamości ojca dzieci, a media przez długi czas spekulowały na ten temat. Zdeterminowana, by zapewnić swoim dzieciom jak najlepsze warunki, Barbara Sienkiewicz aktywnie walczyła o wsparcie finansowe. W dwa tysiące czternastym roku pojawiła się nawet w Sejmie, gdzie na konferencji prasowej apelowała do ówczesnej premier Ewy Kopacz o przyznanie jej specjalnej emerytury ze względu na trudną sytuację materialną. Po tym publicznym wystąpieniu aktorka zdecydowała się wycofać z życia medialnego i skupić na wychowywaniu swoich dzieci, które, jak podkreślała, były utalentowane artystycznie. Jej celem było zapewnienie im jak najlepszej przyszłości. Nagła śmierć i walka o przyszłość dzieci. Niespodziewana śmierć Barbary Sienkiewicz w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wstrząsnęła opinią publiczną. Pozbawione matki dzieci znalazły się w dramatycznej sytuacji, nie mając żadnych bliskich, którzy mogliby natychmiast przejąć nad nimi opiekę. Bliźnięta tymczasowo trafiły do rodziny zastępczej, gdzie znalazły tymczasowe schronienie i poczucie bezpieczeństwa. Jednak ich przyszłość nadal pozostaje niepewna. Sprawa dotycząca ustalenia opieki prawnej nad Anią i Piotrusiem miała zostać rozstrzygnięta przez Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa piętnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Niestety, rozprawa została niespodziewanie zdjęta z wokandy, a sąd nie podał nowego terminu ani przyczyn tej decyzji. To opóźnienie w postępowaniu budzi niepokój, gdyż dzieci potrzebują stabilności i wsparcia w tak trudnym momencie swojego życia. Testament i walka o opiekę. Barbara Sienkiewicz przed swoją śmiercią sporządziła testament, w którym wskazała osobę, której chciałaby powierzyć opiekę nad swoimi dziećmi. Według doniesień medialnych miała to być jej bliska przyjaciółka. Informację tę potwierdził prezes Związku Artystów Scen Polskich, Z A S P, Krzysztof Szuster, który zaznaczył, że ta sama osoba zorganizowała również pogrzeb aktorki. Jednak fakt, że osoba została wskazana w testamencie, nie oznacza automatycznie, że sąd przychyli się do jej kandydatury na opiekuna prawnego. Sąd musi rozważyć szereg kryteriów, które mają na celu zapewnienie dzieciom bezpieczeństwa i stabilności. Osoba ubiegająca się o opiekę musi być niekarana, mieć pełną zdolność do czynności prawnych, mieć nieposzlakowaną opinię oraz, co najważniejsze, być w stanie zapewnić dzieciom odpowiednie warunki do życia. Tragiczne wydarzenia związane ze śmiercią Barbary Sienkiewicz poruszyły serca wielu ludzi. Fundacja Darii Trafankowskiej postanowiła zorganizować zbiórkę na popularnym portalu pomagam kropka p l, aby wesprzeć Anię i Piotrka. Celem zrzutki jest zebranie funduszy na codzienne potrzeby dzieci, wsparcie psychologiczne, edukację, a także na remont mieszkania, w którym obecnie przebywają. Fundacja podkreśla, że przed dziećmi stoi jeszcze wiele wyzwań, zwłaszcza w kontekście ich emocjonalnego stanu po stracie matki. Przed Anią i Piotrusiem jeszcze sporo trudnych chwil, dlatego postanowiliśmy zebrać fundusze na ich codzienne potrzeby, wsparcie psychologiczne, dodatkową edukację, remont mieszkania, czytamy na stronie zbiórki. Zbiórka spotkała się z szerokim odzewem. Wiele osób zdecydowało się wesprzeć dzieci finansowo, w nadziei, że pomoże im to przetrwać ten trudny czas.
Pieniądze ze zbiórki mają na celu zapewnienie bliźniętom bezpiecznej przyszłości, co jest szczególnie ważne w obliczu niepewności związanej z decyzją sądu. Co dalej z dziećmi Barbary Sienkiewicz? Przyszłość Ani i Piotrusia nadal jest niepewna. Z jednej strony trwają starania o wyznaczenie odpowiedniego opiekuna prawnego, a z drugiej trwa zbiórka, która ma zapewnić dzieciom finansową stabilizację. W obliczu tych wyzwań największe znaczenie mają działania osób zaangażowanych w pomoc dzieciom, a także dalsze decyzje sądu. Choć Barbara Sienkiewicz była postacią kontrowersyjną i jej późne macierzyństwo wzbudzało mieszane emocje, jedno jest pewne, była matką oddaną swoim dzieciom. Teraz, po jej odejściu, to właśnie najbliżsi przyjaciele, organizacje charytatywne i społeczeństwo starają się zrobić wszystko, by zapewnić Anie i Piotrusiowi jak najlepsze warunki do dalszego życia. Każda pomoc ma teraz ogromne znaczenie, a wsparcie dla osieroconych dzieci Barbary Sienkiewicz jest nie tylko wyrazem ludzkiej empatii, ale również realną szansą na to, by bliźnięta mogły stanąć na nogi po tak ogromnej stracie.